Zróbcie hałas dla zajebistego freestyle'owca Greena! Tak, śpieszmy się kochać freestyle'owców. Teraz walka między Flintem a trzy sześć, grupa B! Ja chyba się najlepiej bawię, kurwa, na całym tym finale. Dobra, jest Flint. Jest trzy sześć. Zobaczymy, czy będzie następna masakryczna bitwa. Zabawa jest świetna, a wódka jeszcze nie weszła do gry. Bo pewnie przy niektórych stołach weszła, pozdrawiam Teodora i Gołego, pewnie gdzieś się kręcą. Papier, kamień, nożyce, trzy, cztery. Trzy, cztery. Flint nie dał po sobie poznać, ale ja go dobrze znam i wiem, że nie jest zmartwiony tym, że przegrał losowanie.
Wyczytał to z moich oczu.
Zanim wylosujesz temat, przypomnę, że Flint ma dwie wygrane walki, trzy sześć jedną.
Mistrz badmintona. Yo, yo, yo.
Mistrz badmintona, temat dla Flinta.
O, o. Yo. Badminton, badminton, mistrz badmintona. Dobra, ej, teraz sprawdźcie, ja tutaj dam radę mu. Będziesz badmintona mistrzem, a ja mistrzem W B W. Teraz zobacz, ej, spieprza i nie wraca. Jesteś mistrzem badmintona, tak właściciel pasa. Jeszcze raz, ja go rozwalę w sekundę. Na boisku do badmintona grał w siatkówkę, bo jest głupkiem, naprawdę tak. Zobacz, chodzisz tu na scenę, a to pierdolony faul i dobra, jeszcze raz masz jakiś sprzeciw. Jesteś kurwa dobrym M C złapanym w sieci. Tak naprawdę mogę cię śledzić. Spoko, jakbyś zapierdalał, to nie ma szans mnie tu wyprzedzić. Tak naprawdę jego tutaj nie ma, żeby go ściągnąć na scenę, trzeba go ściągnąć z serwera. Jeszcze raz, wpadam do klubu znów, trzy sześć przed ksywą ma W, W, W. Jeszcze raz, ja mam W, B, W, teraz walę tubę mu. Ej, gdzie jest twoje crew? Tak naprawdę to niezły wycisk, jest tu jego crew, no ale niestety się wstydzi. Dobra, trzy sześć, innymi słowy zmień sobie tę ksywę na system zero-jedynkowy. Tak naprawdę, sprawdź to przytyki, ej, trzy sześć prosto z lekcji informatyki, tak naprawdę, a ja to czuję, on chodził na informatykę, zawsze omijał W F, tak to było, bo to jest mentalna konserwa, a wtedy Flint w podstawówce go gnoił na przerwach.
Pięć! Wow, Flint!
Mentalna konserwa.
trzy sześć usłyszał i powtórzył.
Głuchy telefon.
Głuchy telefon, temat dla trzy sześć. Minuta!
Yo.
It's all real!
Dobra, wejdę tutaj i to mogę tak zrobić. Tak byłem na informatyce, panie kurwa kujon klasowy. Ja pierdolę, ziomuś, jesteś stary i co w depozycie przed wejściem zostawiłeś okulary? Dobra, jest tutaj raperów tak wielu i co grałeś główną rolę w filmie Zemsta Frajerów? Dobra, ziomuś, ty jak głupia kurwo, na boisku do kosza grałeś w chiński radosny futbol. Yo, dobra, jesteś jak Denat, proste, patrzę, Flinta już tutaj nie ma. Dobra, nie jest niezłym gejem, jeżeli nie spojrzę w prawo, to znaczy, że nie istnieje, prawda? Dobra, ziomuś, w każdym razie to jest Flint. Raz, dwa, trzy, jak David Copperfield, on już znikł. Dobra, dopierdalam tu dobre wersy. Dobra, ja tu kurwa będę następny. Dobra, wiesz, ma, jadę tu zamach. Dzwonisz po kontrakt, a tam rozmowa kontrolowana. Więc, dobra, ziomuś, sprawdź tutaj w uszu. Kurwa, mamie kurwa na po, podsłuchu. Dobra, to jest kurwa tłuste. I co? Wbijesz się do mojego crew i zalogowałeś pluskwę? Cokolwiek. W każdym razie nie, nie jesteś tym ziomblem. Dobra, wiesz, że mogę tutaj kurde szybko to poiść.
Pięć!
Gdzie jest moje crew? Moje crew ci zaraz rozpierdoli. Dobra, ziomuś, masz dupę. Może nie przejdę, ale mam nadzieję, że Solar skopie ci dupę.
Trzy, sześć!
Bardzo nieładnie mi życzysz, drogi kolego.
Dobra, dajcie im beat, bo Flint już pierwszy punchline rzucił. Beat, beat, beat! Pół minuty, Flint, pół minuty, trzy, sześć i tak na zmianę.
Zaraz się policzymy, kolego. Yo, yo, yo. O, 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 ta. Yo, słuchaj, ej, dobra, nie jechał na temat, więc jadę na temat jego. Spoko, czemu nie nawinąłeś głuchy telefon? Sprawdź, wiecie co zrobiła ta pała? Halo trzy sześć. Kurwa, nie działa! Tak naprawdę sprawdź, ja jestem z Freestyle Palace, koleś to cię dopierdala! Ty sprawdź, gdzie twoja centrala, bo tak naprawdę bije alarm i sam już nie wiem, teraz Freestyle Palace, ty masz numer dziewięć dziewięć siedem. Jeszcze raz, ja to walę do głowy. Spoko trzy sześć to jest kurwa jego numer porządkowy i nie wiem, gdzie masz swój zeszyt, na chuj się cieszysz, tej, chyba serwer się trochę zawiesił. Tak naprawdę ja jestem Kuba, on się zawiesza, bo za często wchodzicie na RedTube'a.
Przejście!
Yo.
Trzy, sześć!
Yo. Powiem wam, co jest piękne. Nie mam dzisiaj formy, ale nie jest tak źle, żeby przegrać z Flintem. Dobra, kiedy wchodzę, to jest po prostu siła. Zaplątał mi się język, jego niunia mnie trochę rozpuściła. Dobra, dopierdalam dobre wersy naraz. Kurwa, jakie tutaj Freestyle Palace, Freestyle Palace, dobra, siemasz, cześć, mówi trzy sześć, Freestyle Palace, Anno Domini dwa tysiące sześć. Wracam tutaj, ten typ zagości. dwa tysiące sześć to twoja data ważności, więc wypierdalaj. Jesteś taki młodzian, wypierdalaj gdzieś tam na pomoc dla powodzian. Dobra, mówię trzy
Przejście!
Ale...
sześć, Flint tu i tu to za dużo brzydoty, nie mogę tego znieść.
Yo! Ej, jedno ale... Yo, ta!
A, jedno ale, dwa tysiące sześć ty wtedy kurwa raczkowałeś. Tak naprawdę wiecie co to za pizda, takie wolne były dobre w czasach, kiedy freestyle jeszcze nie istniał. Tak naprawdę sprawdź lepiej, daj tu wersję na Majku dwa tysiące sześć skończył gimnazjum, więc teraz sprawdźcie, mu się oberwie. Gimnazjum dobrze wiecie kurwa co mu robiłem na przerwie, to jedzie nieźle, sprawdź, to są więzy. On mówi kurwa, że tu se zaplątał język. Tak naprawdę sprawdź, to jest głupie, co ty mi tak słodzisz kurwa, twoje wersy to cukier. Tak naprawdę ty weź mnie nie pytaj, tak mi słodzisz, że wygląda jak różowa lolita.
Yo.
Yo, sprawdź teraz po trochu, chodź ze mną trzy sześć, mam zajebisty samochód.
Yo, dobra. Aha, dzięki. Yo, yo.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jesteś taki mądry? Co to miało być, kurwa, nowoczesny podryw? Ja pierdolę, może kurwa skończyć w pokoju, podbija do niuni i mówi, co tak stoisz jak widły w gnoju? Yo, dobra, ziomuś, to jest świeża krew, a przy okazji ziomuś, kurwa, wysoka brew, dobra, uświadom teraz gości, jestem z dziewięć dziewięć siedem, uciesz się, wreszcie masz znajomości. Yo, dopierdalam dobre wersy, to jest kolos, proste, jestem w twoim oku solo i kurwa, wiesz, jesteś jak posterunkowy, on się pieprzy solo i to przyprawia o zawrót głowy. Yo, dobra, ziomuś, na tym bicie możesz być jak Spice Girls albo jak Spice Gice.
Pięć.
Yo, fajnie.
Fajnie jest, Harlem! Myślę, że fajnie jest, nawet jak tu nie wejdzie Kanye West. Jest skrajnie fest. Dla ciebie tak, bo dla mnie też. Dobra, nie wiem co ja robię. Ważne, że teraz była walka między trzy sześć i Flintem. Czy waszym zdaniem lepszy w tej walce był Flint? Czy lepszy w tej walce był trzy sześć? Mistrz bat... Dobra, znowu zamieszanie. Lewa ręka to trzy sześć, prawa ręka to Flint. trzy, cztery. jeden do zera, jeden do zera wygrywa Flint! Wyrównany.